Hej, witamy Was cieplutko. Dzisiaj prezentacja stacji Warszawa Główna.
Dzień dobry.
Na początku wchodzimy tutaj na stację od strony ulicy Towarowej, tam mamy informacje. I tak, tutaj mamy właśnie budynek Millennium Plazy, Atlas Tower. I wchodzimy na stację. Tutaj mamy peron pierwszy, tam budynek stacji muzeum. To jest nowa, co otwarta stacja, znaczy nowa, stara taka troszkę, bo Warszawa Główna funkcjonowała do roku tysiąc dziewięćset chyba dziewięćdziesiątego siódmego czy ósmego, nie wiem, nie mam teraz nic przy sobie, więc nie wiem. A teraz znowu ją wznowili podczas chyba jako stacja zastępcza czternastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tutaj już wchodzimy na dworzec, jak widać wszystko jeszcze nowe takie. Tutaj wszystko jeszcze takie niedokończone, prawda?
Tak, tak.
Mamy tutaj napis Warszawa Główna. O, tam mamy parowozy stacji muzeum. Jeśli to się wszystko skończy, to oczywiście kiedyś Wam pokażemy to muzeum, bo jest naprawdę ciekawe.
Dokładnie.
Warszawa Główna,
Sama stacja składa się z dwóch peronów.
peronu
Jesteśmy na peronie pierwszym, tam widać peron drugi.
i pociąg Kolei Mazowieckiej, który chyba będzie odjeżdżał. Nie wiem, jak tak to nagramy. I tak to wygląda. Tutaj mamy takie małe wiaty. Minusem tej stacji jest... A nie, są ławeczki. To chciałem już powiedzieć, że minusem stacji jest to, że nie ma ławeczek, ale są, ale chyba no nie funkcjonują, ale są ławeczki.
Funkcjonują, czemu nie?
Ono są. To nie dodaje minusa. Mamy tutaj informacje pasażerskie, jakieś inne informacje. Warszawa Główna. I tak wyglądają takie wiaty. Jak widać, wszystko bardzo fajnie jest na tej stacji, wszystko nowe. Mamy tutaj ławeczki, można sobie poczekać na pociąg.
Może przydałyby się jedynie wyświetlacze ekranowe
Ale pewnie dodadzą niedługo. W ogóle ostatnio przyszedł mi do, ostatnio przyszedł mi do głowy ciekawy pomysł, że pociągi i pośpieszne mogłyby jeździć przez Warszawę Główną.
i zegar.
Po prostu w tamtym miejscu byłby przejazd pod ziemią, tam by jechały pociągi do podziemi i na centralny. Ciekawy pomysł, ale raczej się nie zrealizuje. O, tam jedzie jakaś T L K. Proszę bardzo, ale długi skład.
Łopanie! Ja bym chyba przejście przez skład w tym pociągu nagrywał miliony lat. Panie drogi. Długi ten skład. No ale nic. Idziemy dalej. Chyba dojdziemy do tych schodów. Się pożegnamy, bo tutaj nie ma nic takiego innego ciekawego na tej stacji. Na tamtym peronie są jeszcze sektory. No, niedługo będzie chyba w wakacje oddana kładka do użytku. Więc ym, będzie można już przejść z peronu na peron bez problemu troszkę dalej. Tak jak mówię, stacja jeszcze nowiutka. Nic na razie tu takiego szczególnego nie ma dla takiego normalnego człowieka. No ale ja oczywiście przyjechałem, bo ja, taki, ja się interesuję tym. O, i odjeżdża pociąg chyba służbowy w stronę Warszawy Zachodniej. Tam widać jeszcze w oddali Plac Zawiszy i troszeczkę widać Warszawy Ochota. Pójdziemy właśnie do tych schodów, bo tutaj mamy sektor D. No i tak to wszystko wygląda. Ciekawa stacyjka, bardzo fajna. Możecie ją zobaczyć, jeżeli chcecie. Znaczy mówię, że dla miłośnika to tutaj jeszcze coś będzie do nagrania. A dla takiego człowieka, co się nie interesuje koleją, nic tu szczególnego nie ma. Same perony, jakieś tablice i pociągi. Więc dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Jeżeli Wam się podobało, kliknijcie fajne, subskrybujcie kanał. No i cześć!
Cześć.